Fake newsy piszą, że Rosja zrzuciła trzytonową bombę F A B trzy tysiące i jednocześnie piszą, że zrzuciła na miasto, gdzie broni się około tysiąca żołnierzy. Od razu widać, że to jest kompletny, kompletny fake news. Eee, nie zrzuciliby trzytonowej bomby na tysiąc żołnierzy. To jest kretynizm. Tak czy inaczej, wygląda na to, że całkiem możliwe, że zbliżamy się do scare event, czyli wydarzenia straszącego, czyli będą straszyć dosłownie trzecią wojną światową, wojną atomową. To będzie oczywiście tylko pretekst, to będzie jeden wielki fake news, żeby, żeby wyprowadzić wojska na ulicę, wpro-, wprowadzić stan wojenny i rozpocznie się czyszczenie. Czyszczenie zdrajców, mas-, masowe aresztowania, które doprowadzą do Norymbergi dwa zero, trybunałów wojskowych i egzekucji zdrajców u władzy, polityków, e, parlamentarzystów, polityków lokalnych, sędziów, prokuratorów, prawników, lekarzy, policjantów, dziennikarzy, dziennitutek jeszcze oczywiście i urzędasów. Pozdrawiam.